Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze zaraz będę to miał i mam! Jakie długie! Czekaj, jak to się otwiera? O, tak? A, to zabezpieczenie. A. O, zaraz to będę miał, zaraz to będę miał, ale to jest długie! Rozwijamy, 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 zaraz to będzie i jest! Smilandia! I to jest mój nowy plakat Smilandia wraz z moimi przyjaciółmi, z całą moją wioską! Taki fajny plakat jest dostępny na moim sklepie smileslow kropka p l, wpadajcie! Przed nami jest wielki pou, który chętnie chciałby nas zjeść i jest mega głodny. Zobaczcie, jak mlaska, już się uśmiecha, patrzy na nas jak kurczaczki. Otworzył buzię! O nie, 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 pou, pou,
O, jaki głodny!
A, on chce jeść.
pou, jo. To Alka zjedz, Alek do przodu, Alek do
O, ej, ej, nie, nie, nie,
Ale idź.
przodu, idź, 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 nie, nie, nikt nie chce podejść.
mnie nie, mnie nie.
Idź, Alek.
O, zamknął buzię, dobra. No widzieliście, miał otwartą, dlatego że chętnie by coś przekąsił, ale my musimy się przed nim schować. Jeśli nas znajdzie kogośkolwiek, koło pierwszego, to wtedy zjada. A my będziemy się chować w tym miejscu, w centrum handlowym, w galerii. Wy widzowie chodzicie do galerii?
Wow!
O, chowamy się.
Bo ja chodzę do galerii, ja zawsze kupuję w sklepach różnych. Ej, chcecie, chcielibyście, żebym otworzył w galerii ja swój sklep? Ej, może byśmy, żebym ja zrobił swój sklep w galerii takim centrum, gdzie by, byście mogli przyjechać, do mnie wejść, taką wielkiej takiej galerii i by to było może na przykład taki sklep, o taki duży sklep pomarańczowy, jak tutaj widzicie. I to by był mój sklep, tu byście mieli moje koszulki, bluzy i wszystkie rzeczy z mojego sklepu SmileSlow Team.
Ale to by było ekstra.
Ej, kto chce, to klika łapeczkę w górę. Zrobimy sklep stacjonarny w galerii handlowej.
I takie czapki.
I później wam powiem w jakiej. Dobra, ale pierwsze my musimy się w niej chować. Przed pou, który już odlicza. Stoi tam.
To
To wiecie co, ja chyba już
Patrzcie,
schowajmy się.
znalazłem kryjówkę.
stoi, stoi, stoi. Właśnie on tam jest. Dobra, Sebek, gdzie się ukrywasz? Gdzie się ukrywasz?
Patrz, ja pójdę do wody tutaj i będę we wodzie.
Tutaj w wodzie?
On mnie nie zauważy.
Okej, Sebek wybrał w wodzie, dobra, dobra.
U, nieźle.
No mocna kryjówka. Oliwia, co ty wybierasz? Ja jestem ciekawy.
Ja za schodami się schowam.
Za schodami? Dobra, okej, każdy wybiera swoją kryjówkę, jaką chce. Ale moja kryjówka wydaje się bardzo słaba, co nie? Bo stoję koło filaru, no i praktycznie się za niczym nie skrywam, więc ona jest najgorsza. Alek stoi za drzewem, przecież widać go, normalnie widzę go za drzewem. A tam jest, jak ich pou znajdzie, to ich zje. Dobra, a ja jestem przy filarze. O nie, pou zaraz może iść. On już tam mlaska coś. Dobra, ja szybko, klikajcie łapeczki w górę, bo nie ma czasu, naprawdę. Klikajcie łapeczki i pamiętajcie o subskrypcji. Jednym subiku, lecimy po dwa miliony. Walnijcie tego subika, rzecz, albo ja was walę ze subika. <laughs> Pamiętajcie o tym jednym, a ja uwaga, klikajcie teraz i patrzcie, co się ze mną dzieje. BUM! <laughs> Mam białego skina. Będę normalnie pobierał kolory. Będę w tym samym kolorze, jaki jest blok. I w ten sposób pou może mnie nie zobaczyć. Dobra, o nie, pou już coś tam laska poważnie. O, obraca się, obraca się, obraca się. On idzie chyba. Pa, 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 pa. Idzie, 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 idzie. O nie, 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 nie. A on otwiera tak mocno buzię poważnie i on wtedy, wiecie, kogoś może wciągnąć. Dobra, ruszył, ruszył.
Zaczyna szukać, widzę go.
Ruszył, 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 ruszył. Patrz, patrz, gdzie idzie.
Ej, gdzie jest? Bo ja za schodami nie widzę.
O nie, Alka, zobacz! O nie, wchodzi coś.
A nie! A nie!
Co jest?
Ej, idzie obok mnie.
A nie!
O nie, uważaj, uważaj, Sebek, uważaj!
Jebie! Jebie! Nie!
Sebek, uważaj! Uuu! Eee, Dobra, ja tu nie...
O nie, on mnie zjadł.
O, chyba Alka nie zobaczył. Ej, on nie widzi Alka. Patrz, co Alek robi. Ej, skacze po drzewie, widzę go. Ej, spry... <gasps> Jaki spryciula. trzysta I Q. Alek, co ty robisz tam? Patrz, on skacze, skacze. Jo, ale wskoczył wysoko. Czekaj, Pou podchodzi, on tam patrzy.
Tu mnie nie znajdzie.
Ale on wysoko jest, jo. Patrz, patrz. Ej, co on robi? Pou, Pou się wybija? Ej, co tak wysoko skacze? Widzicie, jak Pou skacze? Co on tam na jakimś bloku? Chyba coś wyczuł Alka. Alek się na drzewie znajduje, mu ręka wystaje tam, a ja mam najlepszą kryjówkę. <laughs> Hehe, mnie nikt nie znajdzie, ja to przeżyję. O, czekaj, on coś wyczuł. On tam cały czas chodzi koło tej fontanny. Wskakuje! Wskakuje, wskakuje, wskakuje!
O nie, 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 co on tu robi?
O, idzie woda, woda! O nie, Alek, uważaj! On idzie po Alka.
A nie wpłynie tu.
Idzie, idzie, patrz, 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 jak Tarzan, ej, co jest?
O, o nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie.
<laughs> Uważaj! Zjadł go. I tylko dymki się posypały.
O.
Wskoczył Alek, był teraz Adam. Dobra, ja jestem biały, więc mnie tu nie widzi. Ja jestem przyklejony do ściany po prostu. Livia, uważaj! On tam chodzi.
Ej, psst, SmileSlow, gdzie on idzie?
Widzę cię, widzę cię.
SmileSlow, gdzie ty jesteś?
Haha, ona się rozgląda i mnie nie widzi. Mnie nie ma, uważaj, ja cię widzę.
Skąd ty mnie widzisz?
Prze przejdź na drugą stronę.
O, Pou tam jest. O, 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 o.
On, on tam jest, on jest z drugiej strony, on jest z drugiej strony, musisz uważać na to. Musisz przejść.
O, o, on tam idzie.
No idź, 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 idź.
O,
Uważaj, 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 uważaj. O, idzie, idzie. Przeszło na prawo, patrzcie, pomogłem. Pomogłem Liwii, gadałem jej jako kolor biały. No, Livia, ci pomogłem, widzisz, jak ja widzę go, a ty go nie. O, o, Pou cię chyba wyczuł, idzie z tobą. Uważaj, Livia, uważaj, on tam idzie.
o, o, o nie, o nie.
U- Uważaj. Czekaj, ja szybko przeskoczę. O, biegnę, biegnę teraz tutaj do białego, dobra. Tu jest dużo białego, więc mogę sobie przebiegać. Uważaj, o nie! Wciągnął ją. Dobra, mnie nie widać. <laughs> Ja tutaj se stoję. Patrzcie, Pou teraz chodzi, jeszcze ja zostałem. Jeszcze tylko mnie nie znalazł <laughs> i nie może. Ej, skoro jestem ostatni, to wygrałem. Dobra, Pou, masz dosłownie piętnaście sekund. Jak mnie nie znajdziesz, to mnie nie zjadasz. To ja przeżyję. Patrzcie, chodzi, chodzi, jaki wkurzony wokół. <laughs> Nie może mnie znaleźć. Jestem biały kolor. Poszedł tam, gdzieś z drugiej strony.
Jak myślisz, Livia znajdzie go? Gdzie on jest tam?
On mnie nie znajdzie. Dobra, dziesięć, dziewięć,
Gdzie on się schował?
Gdzie on jest?
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery,
Ej, gdzie on jest?
Ej, Pou chyba go nie znajdzie.
trzy, dwa, przeszedł koło mnie. Ha! jeden, koniec! Koniec, koniec, koniec. Dobra, powraca.
Ej, gdzie ty byłeś?
SmileSlow, gdzie byłeś?
Powraca, powraca, dobra, dobra, idę tutaj sobie.
Gdzie byłeś?
Dobra, pum, okej. I ja byłem cały czas w tym sklepie. Tutaj chodźcie zobaczyć, tu wygrałem, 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 wygrałem. Zobaczcie,
Pokaż.
W którym sklepie?
wygrałem. Tu byłem cały czas w tym sklepie, tutaj byłem. Tu.
Co, co jest grane? Ja cię nie widziałem.
Serio? I Pou tu nie wchodził?
Tutaj byłeś? Serio?
<laughs> Wcale nie kłamię, ej, wcale nie kłamię.
Pou, jak ty szukasz?
<laughs> Ja nic nie kłamię, ja mówię poważnie, byłem. Widzowie, napiszcie w komentarzu i moi widzowie, jak mi nie... Ej, wierzycie mi czy nie? No, Livia, wierzysz mi?
No wiesz, ja patrzyłem na ten sklep i ja tu nic nie widziałem.
No, może ta bluza się zlała z tą wełną, no nie wiem, no.
A oni mi coś nie chcą wierzyć, moi przyjaciele, poważnie.
E, Sebek, myślisz, że tam byłem w sklepie?
No właśnie, myślę, że nie. Myślę, że byłeś gdzieś u, u góry, chyba.
Napiszcie w komentarzu, gdzie byłem, a ja byłem tu, serio, no.
Hmm, dziwne.
Dobra, okej.
I tu stałeś w tym miejscu?
No, no tu byłem, normalnie tutaj tu byłem, no tu.
I on cię nie
<laughs>
A,
zauważył?
Nie, no to jest jakieś podejrzane.
na kosz, za koszulkę go wziął.
No to, to lecimy z drugim, z drugim. To lecimy teraz o piętro wyżej. O, Pou jaki słodki się zrobił.
O,
Patrzcie, jaki słodziak Pou, Pou.
Zrobiło mu się smutno.
smutny, bo cię nie znalazł.
Smutny się zrobił, zobaczcie, mam minkę smutną, bo mnie nie znalazł. Wygrałem, <laughs> wygrałem. Wygrałem, wygrałem, nie znalazłeś mnie, wygrałem. O, płaci mi diamenty! Ej, za wygraną mam diamenty od Pou.
Ej,
Ej, patrzcie, Pou mi wyrzuca diamenty.
Ja też chcę.
To moje, moje, nie wasze, nie wasze, moje, moje, moje.
weź się podziel.
Jest, mam! Ale wy widzowie, patrzcie, mam diamenty i dostałem diamenty, a wy widzowie możecie dostać mój plakat!
Daj mi parę.
Nowe rzeczy na moim sklepie! Patrzcie, jaki wielki plakat dostępny! O, taki, tylko czekaj. Taki ładny plakat możecie sobie powiesić na ścianę, koło łóżka, gdzie chcecie. Smilandia piękna, cała jest, jestem ja, jest moja koleżanka, moja cała rodzina, wioska. Wpadajcie zobaczyć pierwsza linia w opisie smileslow kropka p l. A jeszcze będzie więcej rzeczy niedługo, więc czekajcie. Codziennie sprawdzajcie mój sklep smileslow kropka p l, a tam naprawdę będzie niedługo już mega dużo rzeczy nowych. Będzie jeszcze nowa kolekcja, nowe koszulki. Dobra, a teraz tak, dostałem i lecimy z kolejną rundą. To co wtedy? Gdzie lecimy? Gdzie byśmy mogli się schować? Może te zjeżdżalnie tam są takie kolorowe, fajne?
Ty, no.
O, tak.
Ej, może tam, co? Co wy na to? Idziemy tam?
Możemy, możemy.
Idziemy?
Biegniemy, to dawajcie, biegniemy! O, Pou ma czerwone oczy! O nie, Pou chce nas zjeść!
Ej,
Szybko, w nogi, w nogi, w
O nie, on chce
on
nogi, w
jeść, on jest
To
nogi!
głodny.
był.
szybko.
Pou jest mega czerwony! Dobra, dobra, on już się będzie szukał zaraz, patrzcie, zobaczył, gdzie my biegniemy. Dobra, to na, będziemy szukać się teraz tutaj, w takim razie. On będzie nas szukał. Na zjeżdżalniach, tu jest mega dużo kolorów. Schowamy się na plaży. Skoro są wakacje, jest woda, jest plaża, jest gorąco, jest trzydzieści stopni, o.
E, to może ja do tego wejdę.
Jest mega gorąco. Dobra, gdzie by moglibyśmy być?
Ja do namiotu wchodzę.
Do namiotu? Ej, to byłoby dobre. <gasps> Patrzcie, wchodzi normalnie.
To ja idę tam do szatni.
Wow! Ej, dobra, to będzie dobra kryjówka, dobra, do namiotu. Hmm, hmm. A gdzie wyjdziecie?
Ja idę tu do szatni.
Gdzie? Do szatni? O, Livia się schowała w szatni.
Ja na zjeżdżalnię wchodzę, raczej na nasz dom e, skakania.
Dobra, ej, dobre to są kryjówki. Czekaj, ja ci przysłonię, ci pomogę. Dobra, przysłonię, czekaj.
O, dobra, dzięki.
A bo masz ty, masz ty w ręku, daj mi to.
A, dobra.
Albo sama się zasłoń.
Czekaj.
Patrzcie, jak idealnie
O.
Ha!
wszedłem do namiotu.
Ej, idealnie, dzięki SmileSlow.
Jo! Ej! Patrz, patrz! Livi, pomogłem trochę. Ej, fajną masz kryjówkę, tylko czapka ci wystaje. Czapka SmileSlow Team! Dobra, y, ja idę teraz, gdzie ja mam? Gdzie ja mam, gdzie ja mam, bo zaraz Pou idzie poważnie.
Maestro, jestem na górze.
O nie, Pou, o, o, Pou tam stoi już blaska. Zaraz może przyjść poważnie. Yy, Sebek tu się ukrył. Ej, Sebek, masz dobrą kryjówkę, nie macie tutaj w środku.
No, bardzo dobro, nie ma lepszej kryjówki, nie znajdziecie lepszej kryjówki.
Nie, idzie, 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 idzie. O, o, trzeba szybko.
Czekaj, SmileSlow, chowaj się.
Szybko chowajcie się.
Czekaj, tutaj, może, może tutaj. Czekaj, żeby był jakiś szybko, zmieniał kolor, zmieniał kolor, kolor, kolor. Dobra, okej, będę zielony, będę zielony. <clears throat> No a to co, już Pou idzie, mlaska. Szuka, szuka, dobra. Chowajcie się, chowajcie się.
Ja będę najlepszy.
Ja siedzę cicho, żeby mnie nie słyszał.
Dobrze, dobrze, przeszedł koło ciebie.
On już idzie.
Aha, przeszedł.
Idzie, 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 idzie. Okej, coś idzie. O nie! Zawraca, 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 coś poczuł. Dobra, zawraca. Uważaj, nie ruszaj się, Sebek.
Ej, ale ja się kąpałem, ja nie śmierdzę. O, poszedł.
O, o, przyszedł koło mnie. Patrz, patrz na wodę, patrz na wodę, patrz na wodę, dobra. Ja mam taki kolor zielony, to może mnie nie zobaczy. Ale on jest mega wkurzony. Mlaska, ma czerwone oczy, bo przegrał, a Paul nie lubi przegrywać.
O nie!
Uważaj, nie! Jak cię znalazł?
O nie, Sebek!
O nie, Sebek!
O nie, Sebek.
Nie! Nie, tylko nie to, Sebka.
Nie, nie.
O, Sebka zjadł w namiocie i Sebka nie ma już. Sebek, Sebek! O, o, Sebka nie ma. O, się uśmiechnął, patrz jak się uśmiechnął. O nie, nie zobaczył mnie? Nie widział mnie, nie widział mnie, nie widział mnie, ale... Ej, on myślał, że jestem blokiem. Ale on myślał, że jestem blokiem, jaki cienias, masakra. Ej, czekaj, on gdzieś poszedł do góry. Gdzie on tam? Gdzie on tam się spina? Ej, on gdzieś tam wchodzi normalnie, patrzcie tam, gdzie on wchodzi.
E...
Yo!
Ej, go na zjeżdżalni!
O, o, mam problem.
Uhu! Gdzie on tam wchodzi? Patrzcie, tam wszedł sobie gdzieś.
Żeby, żeby nie zszedł na te niższe, bo ja tu jestem.
O, tam jest Alek!
Może on do wody będzie skakał.
Tam jest Alek! Uważaj, Alek, cofnij się. On tam może wejść, ty, bo po co tam wchodziłeś? Teraz idzie, czekaj, czekaj, gdzie on jest? Gdzie on jest? Ej, skacze, skacze! O, skoczył na mnie!
O nie!
Yo, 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 skoczył na mnie, ale przeżyłem. Ej, myślałem, że już mnie zobaczył, ale na szczęście to tylko zeskoczył.
Nie, proszę, zostaw mnie! Nie, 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 proszę, nie!
Idzie, idzie palka, idzie palka, idzie palka! Alek, uważaj! I na trampolinie, mogę skoczyć do wody. O, jest dosłownie obok mnie, patrzcie. Obok przechodzi. Jo, przeszedł, patrzcie, idzie, idzie. Przeszedł dosłownie koło mnie, a jestem tutaj.
Ej, SmileSlow!
Jestem tu.
Gdzie ty jesteś?
O, Livia, uważaj, nie gadaj, bo idzie blisko ciebie.
Jak ty się chowasz tak? Gdzie
O
No, gdzie,
ty jesteś?
nie!
gdzie ja jestem?
No?
<laughs> Nie, ja jestem, nie wiem, nie mogę wam zdradzić, bo jeszcze powiecie. O, o, o nie, po coś tam wyczuł.
Ale ty masz drugi raz dobrą kryjówkę, bo nie możecie znaleźć.
Coś tam wyczuł, coś tam wyczuł, coś tam wyczuł, ale nie może, nie może prze...
O, o, widzę tu! O, widzę tu!
O nie, rozwalił!
O nie! O nie!
O, znalazł Liwię w przebieralni i ją zjadł. Dobra, a teraz ja tylko zostałem ostatni i on mnie nie może znaleźć. Dobra, no to co? dziesięć sekund odliczamy. Jeśli mnie nie znajdziesz dziesięć sekund, znowu wygrałem. No to co? No, odliczaj, odliczaj ktoś dziesięć sekund.
dziesięć, dziewięć, o,
Dziesięć.
O, idzie, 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 idzie.
no, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy,
I około mnie znowu przeszedł, patrz jak blisko, on coś czuje, on coś czuje. Miaska, miaska. Trzy,
Gdzie ten
dwa,
dwa,
SmileSlow?
jeden, zero, koniec, pou, koniec!
jeden. Wygrałem, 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 wygrałem.
Ale ej, gdzie ty byłeś? Gdzie ty byłeś?
Gdzie ten SmileSlow był?
W wodzie byłem, w wodzie byłem, w wodzie, w wodzie, tutaj wypływam.
W wodzie się schowaj, ja ostatnio byłem we wodzie i mnie znalazł.
Wypływam, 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 patrzcie, w wodzie byłem cały czas, widzieliście?
Co jest grane?
Co, w
Co?
Ej, to niemożliwe, przecież on tu był, on tu chodził, by widział.
wodzie byłeś?
No w wodzie byłem cały czas, serio.
Ej, Paul, ty ślepy jesteś, nie widziałeś go?
Przecież ja na trampolinach byłem, nie widziałem cię.
Ja, ale ja też się nie widziałem.
No w wodzie byłem, no tam.
O, ty chyba nie umiesz szukać.
Ale byłem w wodzie, tutaj.
Wydaje mi się, że cię tu nie było, bo ja się patrzałem na wodę, jak byłem w namiocie.
No właśnie, ja byłem na trampolinach, ci nie widziałem.
No bo wy jesteście ślepi, to trzeba było do wody nurkować, a krzyczałem Alkowi do wody, to nie poszedł, no. No i widzisz.
No to ja nie widziałem nic w wodzie.
No i dawaj diamenty, wygrałem, Pou mega wkurzony. O nie, Pou jest...
Znowu ma diamenty.
Pou jest duży wkurzony, jest znowu kolejne diamenty od Pou, Pou mi płaci, a was zjadł. Dostaję dużo diamentów, jeszcze więcej, jeszcze, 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 kolejne, kolejne, dobra, dobra, dobra. Oh yeah, dzięki Pou. No i zabieram, mam czterdzieści pięć diamentów, o.
Chłopaki, a dawajcie teraz w moim domu się będziemy chować.
O, ej, dobry pomysł.
To?
Ej, no okej.
Mamy się chować w twoim domu?
No, chodźmy.
Ej.
Mam dużo pokoi.
Dobra, Livia mówi, że mamy się chować w jej domu. Pou, co na to?
No to dawajcie.
Chcesz, chcesz żebyśmy, żebyś nas szukał w domu Livii? O, bardzo chcę. Okej, on chce, mega chce. Dobra, no to w takim razie ostatnia runda w domu Livii. Kto wygrywa, ten jest najlepszy. Zobaczymy.
To idziemy.
Okej, nie, i
To
Pou, ale nie
tak będę lepszy.
lecimy.
wyjadaj mi nic z lodówki.
I tak będę najlepszy, tak będę najlepszy, dobra. Okej, w takim razie idziemy dookoła i zobaczymy w domu Livii, kto będzie najlepszy. Wchodzimy szybciutko do domciu, biegniemy sobie tutaj teraz.
Haha, a ja tu znam wszystkie skrytki.
Wszystkie skrytki znasz? No nie dasz rady, bo ja będę lepszy. Zakład? Robimy zakład? Co na to?
No dobra, zakładamy się.
Okej, zakładam się o moje wszystkie diamenty. Jeśli ja wygram znowu chowanego, to wtedy ty mi dajesz diamenty. Jeśli ja przegram, to ja ci daję wszystkie moje diamenty. Co na to? Git?
Dobra, stoi.
Okej, stoi, dobra, łapa, dobra, jest, elegancko, dobra.
Alek, przecinaj.
No to w, taki, w takim razie...
Ja będę najlepszy.
No, przecinam.
W takim razie zakład mamy z Liwią, że jeśli ja wygram, to wtedy mam diamenty.
Pyk.
Dobra, okej, no to szybko biegniemy, chowamy się w domu Liwii. Szybko, szybko, gdzie tu się schować, gdzie tu się schować. Hmm, hmm, może tutaj? Czekaj, czekaj, może z tej strony. O, bum, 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 bum. O, tutaj mam, dobra, ale czekaj, zielonym ja byłem. O nie, żeby mnie... Patrz, Alek mnie nie widział. Ha, przebiegł koło mnie, nie widział mnie. Alek, ja cię widzę, ty mnie nie widzisz.
Dobra, się schowałem.
Ty mnie nie widzisz.
Gdzie mnie widzisz? Ja- Jak możesz mnie widzieć? Ja mam dobrą kryjówkę.
Widzisz mnie, Alek? O, kolejny tu wszedł, kolejny tu wbiegł, kolejny tu wbiegł. Alek, widzisz mnie.
Ale mam dobrą kryjówkę.
Czekaj, teraz tutaj, pum. Okej, dobra, dobra, idę, idę, idę tędy. Czekaj, tu są jakieś...
SmileSlow, wygram z tobą.
W tym domu masz tylko dwa kolory, no nie, to jest masakra. Gdzie tu się schować?
Dobra, się chowam tutaj, okej.
O, co? Alek gdzie się chowa? Patrzcie, patrzcie, Alek co robi. Uuu, ej, dobre, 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 patrz, zasłonił się krzakami, kwiatami. Wow! Ej, dobra kryjówka, mega mocne. A Sepka tam widzę za łóżkiem jest, a ja jestem tu znowu ścianą, dobra. No to co?
Nie znajdzie mnie.
O, Pou już chyba idzie.
Jak tam SmileSlow kryjówka?
Słyszę, słyszę dźwięk, Pou się zbliża, dobra. A Livia, gdzie ty jesteś?
O, o.
Ej, właśnie nie widziałem Livii. Livia, gdzie jesteś?
Nie powiem ci.
Ej, nie widziałem Livii. Livia gdzieś się skryła w swojej kryjówce, ale nie wiem gdzie. Dobra, o, Pou już chyba idzie. Czekaj, tu sobie przejdę. O, idzie, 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 idzie. Widziałem go, widziałem go tam. Dobra, ja sobie tutaj to przejdę. Okej, pyk. Szybko przyszedłem. Nie widzi mnie, dobra.
O, ja się tu położę.
Idzie, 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 idzie.
Haha!
Wchodź na górę, wchodź na górę. Wszedł na górę, nie widział mnie. <laughs> Patrzcie, poszedł do góry. Dobra, ja szybko idę za nim, idę za nim, idę za, za nim, dobra. Nie widzi mnie. Ja udaję teraz schody, jestem biały. Wiesz, ten biały bardzo się wchodzi w ten... O, dobra, przebiegam sobie. <laughs> Ha, nie widzi mnie, przeszedł koło mnie. Patrz, jak zasuwa. Coś, coś wyczuwa, coś wyczuwa, coś wyczuwa.
O, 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 o. Obok mnie przeszedł.
Ej, nie, nie, ja tu leżę, ja tu leżę!
Jest, znalazł!
A!
Znalazł Sebka, znalazł Sebka, znalazł Sebka, patrzcie, ma Sebek za łóżkiem Liwi.
O nie!
Co ty robiłeś za jej łóżkiem? Dobra, znalazł Sebka.
Ja leżałem, myślałem, że mnie nie zobaczy. Wesz, wszedłem prawie pod.
Ej, Pou, Pou jest mądry, on na węch, on, jak, on tak jak wącha, tak i mlaska, to on to czuje.
Tylko żeby mnie nie zobaczył.
O nie, nie, nie.
A gdzie ty, SmileSlow, jesteś? Gdzie ty się schowałeś?
Przeszedł koło ciebie, Alek, dosłownie. Ajajaj.
Ale ja cię nie widzę, gdzie ty mnie widzisz?
Jest naprzeciwko. Patrz, patrz to, patrz to. Alek, Alek, patrz na mnie. Pół, tu jestem.
O!
<laughs> Widzisz?
Co jest?
Widzisz? Tu jestem.
No widzę cię, no.
<laughs> Szybko, pół, zniknąłem.
Ale jak ty...
Ale to było dobre, zniknąłem dosłownie.
To? O nie, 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 zostaw mnie, po, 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 SmileSlow jest.
Patrz, patrz, patrz. Tu jestem, tu jestem, tu jestem. Pa. <laughs> Nie widzi mnie. O, przeszedł koło mnie. Przeszedł koło mnie. Myślałem, o nie, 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 nie. Czekaj, czekaj, on tu chodzi. Coś czuję, coś czuję. Ej, on coś wyczuwa.
Ej, ale coś mi tu podejrzane jest, bo mnie cały czas jako pierwszego znajduje, a ciebie SmileSlow, yy, on długo szuka.
O nie, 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 nie. O nie, nie, co jest, co jest, co? O nie, wszedł mnie, mnie, o nie, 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 widzi mnie, a, nie, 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 zostaw mnie, zostaw, o ja, co jest, ej, walnął mnie, rozwalił mnie z daleka.
A, znalazł SmileSlowa! <laughs>
O nie, gdzie się pojawiłem teraz? Ej, czekaj, Livi, a Livia? O nie, przegrałem, a Livia znalazł Livię? Ej, czekajcie, czekajcie, czekajcie. A właśnie, a co z Livią, co z Livią?
Jeszcze szuka, jeszcze szuka.
Ej, dobra, a czy Livię znalazł teraz pytanie, koleżankę naszą?
Ma dziesięć sekund.
Dobra, jeszcze ma dziesięć sekund. O nie, jak Livię nie znajdzie, to wtedy ona wygrywa, a ja przegram swoje diamenty wszystkie zarobione. No nie, tak być nie może. Po co ja skakałem tym białym? Dobra, Livia, gdzie jesteś?
Trzy, dwa, jeden.
Gdzie jest Livia?
Uuu, Pou skończył szukać.
Co, wygrałaś? Gdzie jesteś?
Wygrałam.
Oliwia wygrała.
Gdzie ona
To
Ej, gdzie jesteś, Livia?
była?
SmileSlow, musisz podejdź tam, gdzie są dywany przy tym, przy drzwiach.
Gdzie? Jestem, jestem, przy dywanie jestem, gdzie jesteś?
Dywany, ja też jestem.
Jestem.
Gotowy?
No, gdzie jesteś, Livia? <gasps> Co jest pod dywanem?
Turu!
Co jest grane?
Ej, ona tutaj była! Ej, tu była, normalnie tu była pod tym.
Tadam!
Ej, zapalcie, weźcie zapal światło, bo nie widzę.
Ej, ale kryjówkę miałaś niezłą.
Ej, pokaż jeszcze raz, jak ty to zrobiłaś.
Ja, ale kryjówka.
No ja tak o, tutaj i tu dywanem.
I dywanem byłaś przykryta. No tak, ten dywan można rozwalić, zobaczcie. Ściąga się dywan. O, trzysta... O nie, o nie, tylko nie to. O, o.
No to co, diamenciki poproszę.
O nie, moje diamenty! Tylko nie to!
Aha, przegrał.
Dawaj,
Haha,
Nie,
dawaj.
ha.
nie, nie, tylko nie
Przegrał.
Dawaj.
to, nie! Muszę oddać jej wszystkie diamenty, tylko nie to! I wygrywa wszystko Livia, nie, nie wierzę w to. Jak ty po mnie znalazłeś? A wy widzowie wpadajcie na mój sklep po fajne koszulki, SmileSlow Team, fajne czapki, fajne poduszki i wiele więcej. Niedługo nowe rzeczy na smileslow kropka p l, sprawdzajcie codziennie.